Apparently the show's not over. Is there anyone left in New York who doesn't want me dead?
A thin line between living and dying. I'm on the edge and I might just die.
Next time you get in my way, I will not be so gentle.
Girl problems again.
Gotcha!
I'm coming up. Feel the rush.
Hands up!
Feel the rush. I said if this ain't
Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Spider-Man i nie wiem, czy to będzie ostatni, czy przedostatni, ale zbliżamy się na pewno powoli do końca. Także tutaj doktor Octavius nam został. Robimy sobie szybką podróż. I musimy sprawdzić laboratorium przede wszystkim. I musimy pokonać tego Octaviusa wreszcie. Dobre jest, nie? Także tak jak mówiłem, chciałem zrobić samą przede wszystkim fabułę w tej grze. Także leciałem głównie fabułę, żadnych misji pobocznych. Także żeby nikt tutaj nie był zdziwiony.
Spidermanie, witaj.
No cześć.
Kurczę, muszę zmienić ten numer.
Muszę opuścić Nowy Jork. To wszystko dało mi do myślenia.
O, widzicie? Uwaga, twoja ostatnia szansa na ulepszenie sprzętu i umiejętności przed zakończeniem.
To, że ocaliłeś Osborna mimo jego nienawiści, wpłynęło na mnie. Muszę wrócić do domu.
Spoko, wróć do domu. A ja teraz nie mam czasu, żeby z tobą tutaj rozmawiać. Mam nadzieję, że w tym kostiumie damy radę Octaviusowi. Na pewno to nie będzie łatwy przeciwnik, ale damy z siebie wszystko. Chyba że dostaniemy jeszcze jakiś kostium tutaj. No, jesteśmy dobrze poobijani.
Dokonaliśmy przełomu. A teraz muszę to zniszczyć. Z pomocą własnego wynalazku.
No i proszę. Mamy nowy kostium na Octaviusa. Zajebiście wygląda, bardzo mi się podoba.
Proszę Państwa, relacjonujemy na żywo porwanie burmistrza Osborna na dachu Oscorp Tower.
Chcesz, żebym błagał? Nie licz na to!
Świat pozna prawdę, zanim pozbierają cię z chodnika. Powiedz im, co zrobiłeś!
Ja nigdy...
Wszystko, co masz, zbudowałeś na kłamstwach! Kłamstwach! Ukradłeś mi firmę! Pomysły! Powiedz prawdę!
Jesteś wariatem.
Prawdę. Dobrze. Prawda jest taka, że tak naprawdę byłeś cokolwiek wart, pracując dla mnie! Prawda jest taka, że nie mogłeś się pogodzić z tym, że jestem lepszy! Jesteś nikim, Otto! Zawsze będziesz zerem!
I dobra, mamy Spidey'ego. Ostatnia walka. No, może być ciężko, ale chyba damy radę.
Daj surowicę. Otto. Całe życie chciałeś pomagać ludziom. Proszę.
To nie ze mną powinieneś walczyć. Ale jak sobie chcesz.
Zostało mało czasu, proszę!
Nie oddam surowicy, dopóki Osborn nie zapłaci za swoje!
Dobra. O cholera.
Oddaj mi tę surowicę! Przecież już pogrążyłeś Osborna!
Nie! On zawsze wychodzi z opresji cało!
Dobra, mamy następne.
Niech najpierw straci wszystko!
Widzę, że masz nowy kostium! I co z tego?
Znam twoje słabości!
O cholera, niedobrze.
Nie mam żadnych!
Jeszcze nie będę aktywował stroju, bo nie mam po co.
Dość tych gierek!
Ja pierdziu.
Umierają ludzie! Potrzebują tej surowicy!
Uleczę to miasto, kiedy Osborn upadnie!
Kurde, no. Patrzcie się, jak szybko bije.
Pozwól mi ocalić miasto, a potem zrobimy co chcesz!
Dobrze wiem, czego chcę! Zejdź mi z drogi, zanim naprawdę cię skrzywdzę!
Ile jeszcze zostało?
Ile Osborn płaci ci za ochronę, co?
Wcale go nie chronię!
Dobra. Mamy to.
Oddaj mi surowicę! A przysięgam, że Osborn stanie przed sądem.
Kłamca! Jesteś jak Osborn! Nim tylko łżesz!
Ile jeszcze zostało?
Dość tego!
Cholera, nic tu nie widzę. Zaraz zginę, tak myślałem. Nic tu nie było widać w ogóle. Nic nowego. W tamtej, pamiętam, jak grałem pierwszy raz, było to samo, kurde. Nic nie widziałem dosłownie. O Boże.
Zostało mało czasu, proszę!
Nie oddam surowicy, dopóki Osborn nie zapłaci za swoje!
Dawaj go tutaj, bo już nie chce mi się z tobą tutaj rozmawiać, kolego. Octavius, uspokój się.
Oddaj mi tę surowicę! Przecież już pogrążyłeś Osborna!
Nie! On zawsze wychodzi z opresji cało! Niech najpierw straci wszystko!
Dobra, mamy naładowany trochę kostium. No i widzicie.
Widzę, że masz nowy kostium! I co z tego?
No mam nowy kostium.
Znam twoje słabości!
Zaraz ci dowalę.
Nie mam żadnych! Dość tych gierek!
No i to jest najbardziej powalone.
Ruchy, ruchy!
Dawaj go tutaj. Kurde, jak nie...
Umierają ludzie! Potrzebują tej surowicy!
Uleczę to miasto, kiedy Osborn upadnie!
Dawaj go tu. Ty, ale jak mnie dorwałeś?
Pozwól mi ocalić miasto, a potem zrobimy co chcesz!
No właśnie.
Dobrze wiem, czego chcę! Zejdź mi z drogi, zanim naprawdę cię skrzywdzę!
Dobra. Mamy.
Ile Osborn płaci ci za ochronę, co?
Wcale go nie chronię! Próbuję ocalić miasto! <laughs> Oddaj mi surowicę! A przysięgam, że Osborn stanie przed sądem.
Kurde!
Kłamca! Jesteś jak Osborn! Niech tylko łżesz!
To stało się z człowiekiem, który chciał pomagać ludziom!
Dawaj.
Ten słabeusz? Dość tego!
Dawaj go tu.
To czy ty... Nie!
Cholera, nie mam sieci.
Zawiodłem się, Parker.
A jednak wiedział.
Wiedziałeś?
Próbowałem cię ostrzec, Peter, ale nie słuchałeś!
Wiedziałeś!
Nie pozwolę ci wygrać! To zbyt wiele dla mnie znaczy!
Ale nie więcej niż dla mnie!
Dobra, lecimy z tym. Dawaj go tutaj po pysku będziemy lać.
Nie widzisz, ilu ludzi już zraniłem?
Dawaj go tu.
Nigdy tego nie zrozumiesz! Nie cierpiałeś tak jak ja!
Dawaj go po mordzie.
Powinieneś być po mojej stronie!
Po okularach.
I byłem!
Dawaj jeszcze raz.
Proszę, pomyśl o tym, kim byłeś!
Jego już nie ma. Nie możesz mnie ocalić.
W takim razie sam będziesz musiał to zrobić. Byłeś moim bohaterem! Tyle dla mnie znaczyłeś!
Dawaj go tu.
Dlaczego mnie do tego zmuszasz? Mieliśmy zmieniać świat!
Ile razy jeszcze mam go uderzyć? Dawaj go tutaj, po mordzie. Dostał w trąbę.
Wyglądasz na zmęczonego, Parker.
Ty trochę też.
Niezmęczony. Zraniony.
Otto! Przestań!
Parker, jeśli chcesz zmienić świat, musisz być w stanie podejmować naprawdę trudne decyzje.
W pełni się z tobą zgadzam! Surowica!
Mamy? Czy jeszcze tutaj będzie walczyć? Jest, mamy surowicę.
Peter, traktowałem cię jak syna. Wiedziałem, że się ode mnie odwrócisz, tak jak cała reszta.
Ja odwrócę? Ubóstwiałem cię, twój umysł, sumienie, chęć niesienia pomocy, to, że się nie poddawałeś!
Bo ludzie tacy jak ty i ja mają powinność. Mamy obowiązek wykorzystywać talent, żeby służyć innym. Nawet jeśli nas nie doceniają. Musimy robić to, co najlepsze dla słabszych od nas. Bez względu na to, czy to rozumieją.
Nie mylisz się! Zawsze byłeś dla mnie wzorem! I wszystko przekreśliłeś!
Tak, oczywiście. Masz rację, Peter. Teraz to widzę. Interfejs neuronowy pomieszał mi w głowie. Ale naprawię to.
No to się zauważy. W więzieniu, nie wiem.
Razem to naprawimy. Ty i ja. Jeśli mi pomożesz.
Zrobię co w mojej mocy. Postaram się o najlepszą opiekę.
Nie! Jeżeli mnie zamkną, zabiorą mi ramiona! Będę tkwił w tym bezużytecznym ciele! Proszę, Peter. Wiesz, że nie byłem sobą. Mówiłeś, że nigdy mnie nie opuścisz. Obiecałeś. Pamiętasz?
I oczywiście możesz być spokojny, że nie zdradzę twojej tajemnicy.
Zrób to, co uważasz za słuszne. Tylko to nam zostało.
Peter?
Nawet jeśli boli jak diabli.
Peter, dokąd idziesz? Peter! Peter!
No, pokonaliśmy Octaviusa. I został sam. Peter się od niego odwrócił. O, mój kot tu przyszedł. Uciekaj, uciekaj. Idź, łobuzie, idź. No, idź, Arrow.
Jeszcze się nada. Musimy zużyć całość, żeby zrobić więcej dawek.
Ile to potrwa?
Godziny. Może dzień.
A gdybyśmy kogoś teraz wyleczyli?
Nie starczyłoby dla pozostałych. Dam ci chwilę.
Wszystko będzie dobrze. Mam tu odtrutkę.
Zdejmij tę maskę. Chcę zobaczyć twarz bratanka.
Wiedziałaś?
Już od jakiegoś czasu.
Nie chciałem cię martwić.
Bałam się. Ale jestem z ciebie taka dumna. Ben też byłby dumny. Ocaliłeś tak wielu ludzi.
Nie wiem, co mam zrobić.
Wiesz, Peter,
No, ten sygnał nas informował, tak jakby ciotka May zmarła. Chociaż okaże się, bo już nie pamiętam dokładnie. Mamy już odtrutkę. Spider-Man, jak i Peter Parker uratowali ludzi. Mnóstwo ludzi, tak. Ciotka May zmarła. MJ, Yuri i Miles Morales. Octaviusa wsadzili. Do więzienia. Tak jak przystało. No, jego mina wszystko mówi za siebie. Zemszczę się.
Jak?
Hej, Mary Jane Watson, zastępca redaktora.
Gratulacje! <laughs> Wiedziałem, że się uda.
Dzięki. A co u ciebie? Znalazłeś pracę?
A, nie, ale...
Zaraz przyjmę zamówienie.
Dziękuję.
A właściwie to rozważam zmianę zawodu.
Hmm?
Chyba zostanę szefem kuchni.
<laughs>
Przepraszam, ale... Jesteś naukowcem. I to świetnym.
Podczas ostatniego projektu stworzyłem potwora, który niemal zniszczył miasto, tak więc...
No tak. W sumie robisz obłędne curry z kurczakiem.
<laughs> To prawda, ale pierożki mi nie wychodzą.
Wyjeżdżasz?
A, moje nowe mieszkanie jeszcze nie jest gotowe, więc przez tydzień będę pomieszkiwał u Milesa.
Ach. Albo mógłbyś też mieszkać u mnie. No chyba, że nie chcesz.
Nie, to znaczy tak. To znaczy nie, że nie chcę, w sensie, że chcę, ale... O ile ty chcesz.
No jak cię zaprasza, to chyba chce.
Zawsze tego chciałam, Pete.
Ja też.
No i znowu razem. No mam nadzieję, że wam się seria podobała. Nie robiłem wszystkiego, no bo tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, już kiedyś skończyłem Spider-Mana w 100%, także tutaj pociągnąłem tylko samą fabułę. Mam nadzieję, że dostanę jak najszybciej PlayStation 5. Postaram się, żeby ją dostać przede wszystkim. No i może nagramy Milesa Moralesa, ale to już raczej zrobimy w 100%. Także jeśli tutaj zaglądacie, dzięki wielkie za oglądanie. I co, będziemy się widzieć w następnych seriach, tak? Ale poczekajmy jeszcze do końca. Dobra, pomijamy.
Nie jestem jakimś ekspertem, ale sęk w tym, jak ją zaprosisz.
Za bardzo się stresuję. To gdzie chcesz to postawić?
Może być tutaj.
Dobra. Słuchaj, Pete.
No?
Chciałem pogadać o czymś, czego nie mogę powiedzieć mamie.
Co jest?
No, dzieje się coś dziwnego z moim ciałem.
A, O. No wiesz, jesteś w takim wieku, że twoje ciało zaczyna się zmieniać, więc mogłeś zauważyć, że w pewnych miejscach na przykład.
Nie, nie to. Wiesz co? Chyba lepiej będzie, jeśli ci pokażę.
Nie, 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 nie.
Trochę dziwne, nie?
Czy ja wiem?
<laughs> No właśnie. Także no co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka!